Jesteśmy na naszej pięknej pracowni, półfinał Miss Małopolski. No to już jest szczebel zasłużony. Ja najbardziej cieszę się tym, że nasza młodzież sięga po konkursy i próbuje zdobyć je na, na, na najwyższym poziomie. Przede wszystkim mamy tę piękną pracownię, czyli oprócz tego, że jest zdolna, to jeszcze posiada doskonały warsztat, który tutaj realizujemy na naszej pracowni kosmetycznej w liceum ogólnokształcącym z innowacją kosmetyczną. Ma cały zasób sprzętu, doskonałych nauczycieli, którzy jej pomagają i nic dodać, nic ująć. Budowanie poczucia własnej wartości, bo bez tego nie byłaby w stanie sięgnąć i uwierzyć w to, że jest nie tylko mądra, ale również piękna.
Dziękuję bardzo. Ja nazywam się Medoń Oliwia, mam osiemnaście lat i pochodzę z Andrychowa. Na co dzień uczęszczam tutaj do Z D Z-u w Andrychowie. Jestem na profilu, w liceum na profilu kosmetologicznym. E, moja pasja co do modelingu rozpoczęła się w ubiegłym roku, biorąc udział w różnych sesjach zdjęciowych, e, które miałam, e, tutaj, e, różne zlecenia, że tak powiem. E, Co do, e, modelingu jeszcze, to udział w Miss to dla mnie nie jest tylko konkurs piękności, ale również takie, mm, taka budowanie pewności siebie, e, możliwość wystąpienia i poznania wielu inspirujących osób. E, I myślę, że tutaj dzięki pracy, determinacji udało mi się to osiągnąć. Uważam, że każdy jest w stanie spełniać swoje marzenia i pokazywać, że się da.
Ja jeszcze dodam, że ta droga trochę trwała, bo zaczynając, jak pomyślę o pierwszej klasie, która, w której młodzież przychodzi bardzo zestresowana, niepewna siebie. I Oliwia jest w trzeciej klasie i widać tę drogę, drogę, którą u nas przeszła. Jest pewna siebie, uwierzyła w siebie, tak jak powiedziała, posiada warsztat i nic tylko wygrywać. Z całego serca jej tego życzymy.
Tak, no co do kosmetologii jeszcze, to jest moją drugą pasją. Ta wiedza jest mi przekazywana przez naprawdę wielkie panie z dobrym bardzo sercem, z ogromnym doświadczeniem w kosmetologii, które naprawdę przekazują tą wiedzę tak jak należy. Sprzęt również mamy taki, jak tutaj należy w szkole, więc uważam, że tutaj mam jak się rozwijać i dążyć dalej do celu i zdobywać tą wiedzę jak najbardziej. Chciałam też również podziękować wszystkim za wsparcie i za trzymane kciuki rodzicom, rodzinie, przyjacielom, szkole, dyrekcji, nauczycielom, bo naprawdę to dla mnie duże, duże wyzwanie i duży sukces. Dziękuję.
Bardzo to miłe. Wygrywaj!
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witamy na pracowni kosmetycznej Liceum Ogólnokształcącego z innowacją kosmetyczną. Chcieliśmy Państwu przedstawić, pokazać naszą pracownię, jaka jest, jak dobrze jest wyposażona, na jak wysokim poziomie pracują nasi uczniowie. Przed nami mamy sześć stanowisk do pielęgnacji twarzy i ciała. Mamy również stanowiska do make-upu oraz sześć stanowisk do pielęgnacji dłoni i stylizacji paznokci.
Dokładnie. Mamy również na pracowni kombajn do zabiegów kosmetycznych, mamy oczyszczanie wodorowe, mikrodermabrazję. Dziewczyny tutaj pracują również z paniami z uniwersytetu, które nas dzielnie wspierają. Mamy również kosmetykę białą, jak i kolorową. No i staramy się im przekazać wiedzę na najwyższym poziomie, jak tylko potrafimy.